Żuraw rozpościera skrzydła, po czym obraca się z gracją.
Kopcie tunel, kop, kopcie tunel, to ostatni będzie już tunel. Kopcie tunel, kop, kopcie tunel, hieny już nie przeszkodzą nam. O Timonie śpiewajmy tu, za odwagę dziękujmy mu. Dzięki niemu świat Simbę zna.
Świnia też w tym zasługę ma!
Przypadkowo też pomógł nam.
Bo ja o przypadkowość dbam.
Pokazał, jak się wydostać stąd. Potem dał nam obiecany. O Timonie śpiewajmy tu, za odwagę dziękujmy.
No i to już koniec. Ogromna radość, szczęśliwe zakończenie, wielki finał.